<laughs> Witamy, witamy. Dzisiaj fajne poletko. Kurczę, długo jeździliśmy, szukaliśmy. Jest fajnie, bo nie zasiane, leży całą zimę. Dzwoniliśmy do właściciela. Całą zimę, dopiero na wiosnę będzie siane, także kurde. Pewnie kilka razy tutaj przyjedziemy. To cóż, odpalamy sprzęty do pierwszego fajnego.
Lecimy. Zobaczyć, tak? No to nie jest. Raczej to nie będzie.
Na żywo, na żywo.
Co?
Na żywo. Ola zrobiła pół metra.
No, ale chyba głęboko coś jest.
<laughs> Bliżej, bliżej tutaj, no.
No.
No to wiadomo, wiadomo, że będzie aluminium.
No, będzie aluminium, będzie polmos. No patrz.
Jeszcze nie.
Nie. Nie wiem, gdzie to jest. A, tutaj coś. A, i to jeszcze patrz. Nie, nawet nie.
Pucha.
No.
Dobra.
Proszę cię bardzo.
Red Bull doda ci skrzydeł? Nie.
Tyskie.
Tyskie, tyskie. Pozdrawiamy.
Weź, na razie połóż tam je, ja potem je zabiorę, bo wsadzę do saszetki, to będę miała całą saszetkę.
Pozdrawiamy Tychy i jedziemy z koksem.
No to słuchajcie, zaczynamy. PRL-ka pewnie. No to zaczynam, jak już krzyczałam do Sławka. Mamy pierwszą monetkę. Jak już widać, jest to PRL. Zaraz zobaczymy, co to jest. Co my tu mamy? 10 groszy. 10 groszy. 10 groszy z PRL-u i jest to, zaraz Wam powiem. Powiem Wam, że nie widzę rocznika. Jak ktoś z Was widzi, to gratuluję wzroku. Ja nie widzę, ale jeszcze przetrę. Może mi się uda. Niestety, niestety, niestety nie widzę. Także pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i lecę dalej. Do następnego.
No to ja melduję pierwszego fancika u mnie. Ola zaczęła monetką, ja zaczynam plombo. PW. Tak mi się wydaje, że PW. Z drugiej strony czysta. No, trochę mniej ołowiu w tej ziemi.
O, tu taki lasek jest fajny.
Jest pole dentysty, dlatego same plomby.
No właśnie, bo właśnie Sławek przed chwilą nagrywał plombę. Ja też mówię teraz kopię, kopię, mówię, kurczę, też następna. Patrzcie, następna plombunia. No <laughs> i dużo polmosów. To był dentysta, który lubił pić. <laughs>
Szkoda, że to nie jest pole Tadeusza Igera. <laughs>
No właśnie. <laughs> To by chociaż jeszcze jakieś trojaczki powychodziły, nie? O, nabrałam paznokciem. O, plombunia.
No. Ładny sygnał na Polmosy. Film pewnie pójdzie po nowym roku, także wy już go widzicie w 26, a my kopiemy 25, tak.
Miałam polmosa.
Ola wam nie pokaże, bo nic nie wykopała. <laughs> Znaczy wykopała polmosa, a ja się pochwalę piękną podkową. Na szczęście. Na szczęście.
Nie wiem, czy będzie miejsce tam u nas, żeby ją postawić.
Piękna. Super. <laughs> Słuchajcie, trafiłem coś <laughs> dziwnego. Myślałem, że to jest nabój od pepeszy, a się okazuje, że to jest połowa naboju od Mausera. Tutaj jest kula, tutaj jest łuska obcięta, jak widzicie, i tutaj jest coś wycięte. Myślę, że to mógł być gwizdek zrobiony. Akurat ani nie ma spłonki, ani nie ma prochu, także jest 100% bezpieczna zabaweczka. O! Czy to nie był czasem gwizdek? Taka ciekawostka. No nie gwizda. Ryja wymazałem. Niestety nie chcę to gwizdać. No nie mam innego pomysłu. Jakby ktoś miał może wiedzę, to będę wdzięczny za info w komentarzu. Chowam do kieszeni i lecimy do Oli zobaczyć, co tam słychać.
No to słuchajcie, lecimy dalej. Nie ma, bardzo dużo polmosów tu jest, masakra. Normalnie co dołek to polmos. O, ktoś lubiał pić. A teraz tutaj mamy, słuchajcie, kolejną monetkę, proszę. Nie wiem, co to jest, obstawiam, że jakiś fenolek. Zaraz zobaczymy. O, albo. No zobaczymy, wyczyścimy, zobaczymy, czy w ogóle, ojejku, czy w ogóle coś tu będzie widać na tej monetce. No i chyba będzie kolejna perelka, słuchajcie. Także mówię, że dopóki się nie wyczyści, to nie wiadomo. Ale wygląda na 2 złote z PRL-u. A proszę, 2 złote. <laughs> Ale zajechane. Coś mi się wydaje, że zaś będziemy pozdrawiać wszystkich serdecznie. Także pozdrawiam i lecę do następnego.
Nie wiem, czy Ola mówiła, ale towarzyszy nam tutaj po sąsiedzku Franek, tak?
Tak.
Franek. Bardzo, bardzo fajny chłopak. Bardzo elokwentny. Taki naprawdę. Ile masz lat?
7.
7. Naprawdę. Duży.
Dzisiaj było na pobieraniu krwi z żyły.
O, proszę.
Bo mam 7. Rodzice mówili, że każdy człowiek jak miał 7 lat, miał pobieranie krwi z żyły.
O, proszę bardzo, jakie rzeczy się dowiadujemy. No, tu mamy 1966 rok. Monetkę, czyli monetka wybita na tysiąclecie państwa polskiego, bo w 966 był chrzest Polski. Tak? 966 rok.
Czyli odzyskaliśmy Polskę.
Od tego czasu, można powiedzieć, powstało państwo polskie.
Czyli Polska powstała.
Tak. Dobra, pozdrawiam 66 serdecznie i lecimy.
Jest kolejna krągłość. Mamy tutaj od właśnie pana, który sprzedaje miód, syn. Taki mały, nie wiem, 7 lat ma chłopczyk może. Biega tutaj między nami. <laughs> Dopytuje się cały czas. Musimy uważać, żeby go nie nagrać, aż pan wyraził zgodę. No ale cały czas tutaj jest. Słuchajcie, tam i z powrotem biega. Ma energii masakra. Chciałabym mieć tyle energii, co on, naprawdę. No, a ja mam kolejną monetkę, słuchajcie, i najprawdopodobniej znów jest to perelka, no ale zaraz zobaczymy. O, no jak mówiłam, tym razem patrzcie, jest data 49, czyli pozdrawiamy cieplutko panią Janinkę. I jest to 10 groszy, więc może tamto też było 49, no ale nieważne. Pozdrawiamy panią Janinkę serdecznie. I lecimy. Dzisiaj dzień PRL-a, słuchajcie, trzeci PRL-ek. Także lecimy, lecimy. Teraz będziemy wiedzieć. Tu ma dziurkę.
Tararara.
Tu ma dziurkę. Albo młotek. <laughs> Nie wiem, co to jest.
No, może być.
Nie? No ma dziurkę na wylot. Tylko bardzo malutkie to jest, więc nie wiem. Dziwne.
No, to siekierka z brązu to nie będzie,
Bardziej od młotka.
Nie, to nie jest siekierka z brązu.
ale...
To przypomina siekierkę albo młotek.
O.
Ja to znalazłam.
No, malutki.
Chyba, że... Nie, nie, to nie to.
Sąsiad w pracy.
No, spoko.
Kto to jedzie?
Mogę ci ten...
Możesz mi co?
Mogę ci nosić.
Masz. No ciężkie to jest. No takie pół kilo.
Tak.
<laughs>
Franiu wam pokażę monetkę. O, mamy 10 feningów adolfowych.
Z cynku.
10 zł, tylko że słabo widać.
To jest 10 feningów, wiesz?
No.
Z 1940 roku. Wykopałem jeszcze jednego Adolfa. Dałem Franiowi, poleciał <laughs> do taty zapytać, czy może sobie zatrzymać. A ja mam guziczek, bardzo maleńki. Dzisiaj jest dosłownie taka szarówa, tak ciemno. Jest 13 godzina. A jak widzicie, no po prostu jest ciemno. Jakieś zdobienie, jakiś kwiatek tutaj był, ale już niestety prawie nie widać. No nic. Miłego, do zobaczenia. O, pogadaliśmy z sąsiadem.
Zderzak obiecaliśmy, jak znajdziemy złoty pociąg.
Tak, jak znajdziemy złoty pociąg, chociaż zderzak panu dać.
<laughs> Tu coś wykopałam, ale nie wiem, takie zdobienie chyba jest.
Jakieś zdobienie, jakaś spineczka. Ty masz szczoteczkę, nie?
Mam szczoteczkę.
Kurde, mrozem ciśnie, normalnie.
Nie, i zaczęło coś padać.
No. Chłodek taki przenikliwy.
No, jeszcze chwilę pokopiemy. Tak.
Nic nie nakopaliśmy.
Ale zimno, zimno niesamowicie.
Same śmieci. Będzie film łączony z dwóch wypadów chyba.
No, jakieś zdobienie czegoś moim zdaniem.
No, coś to było.
Cóż, takie fanty dzisiaj są.
Taka bida.
Taka bida. Znaczy ja mam sam perel. Ja mam 4 monety i to wszystko jest perel.
Ja nic nie mam, Frankowi wszystko dałem.
No. <laughs>
<laughs> Niech chłopak może zaszczepię w nim pasję do numizmatyki, może zacznie zbierać. A bardzo fajny chłopak ułożony. Może coś z tego będzie, nie?
Może, no.
Ja też zaczynałem od pierwszej monetki znalezionej w ogródku.
No dokładnie.
No, lecimy, bo zimno, trzeba się ruszać. Porozmawiałem chwilę tutaj właśnie z sąsiadem.
I po prostu. Jak? Będzie mróz. Na pewno w nocy będzie mróz. Pierwszą plombę razem z monetkami sprezentowałem Franiowi. No to mam następną. A to też pewnie taka zwykła zbożowa. Tak mi się wydaje. Jakieś P, jakaś prawie korona. No. Muszę pomustawić, może coś wyjdzie. <laughs>
Sławek teraz rozmawia, a ja mam kolejną monetkę. Zaraz zobaczymy, co to będzie. Mam nadzieję, że tym razem nie kolejny fe, nie kolejny perelek, ale niestety, słuchajcie, tak się zapowiada. O, niestety. Niestety jest to kolejna perelka. Ja dzisiaj mam pecha, słuchajcie, ja dzisiaj kopię sam PRL, jest to 5 groszy. Niestety. Albo istety. 49. Pozdrawiamy serdecznie jeszcze raz panią Janinkę.
Guziczkiem się pochwalę. Z uszkiem. <laughs>
No i słuchajcie, kolejna monetka i kolejna PRL-ka. Ja to dzisiaj mam typowy dzień, słuchajcie, PRL-a. Niestety nie mam nic w sumie, bez żadnej innej monetki, same PRL-ki. I pewnie kolejny raz 49. No ale zobaczymy. Ktoś tutaj rozrzucił te monetki chyba specjalnie z tego rocznika. A nie, tym razem to jest... Czekajcie, czekajcie, powyczyszczę. Teraz Wam pokażę. Będziemy pozdrawiać inny rocznik tym razem. Tak mi się przynajmniej wydaje. O, proszę. To jest chyba 61. Także pozdrawiamy serdecznie 61. Tym razem. Poprzednie to były 49 i tam chyba nie było widać tej jednej. Ale jest to kolejne 10 groszy. To już chyba dzisiaj na tym polu trzecie. Mam 3 dziesiątki i jedną dwójkę z PRL-u. No cóż, dobra, lecę, słuchajcie, już w kierunku samochodu. Nie no, powiem Wam, że ktoś się na mnie dzisiaj uwziął. Zrobiłam krok, słuchajcie, kolejna monetka, kolejny PRL. Ja nie wiem, ktoś specjalnie mi tu wysypał te PRL-ki. Masakra. Chyba ten film, ten odcinek się będzie nazywał kurna PR, Dzień PRL-a. No, tym razem jest to 50 groszy, bo narzekałam, słuchajcie, no ale rocznik nasz ulubiony, czyli 49. Pozdrawiamy po raz trzeci panią Janinkę, serdecznie i cieplutko. Jest to 50 groszy. No.
Tato obiecał, że pod wieczór ze mną zagra w tą grę, żeby mi nie było przykro. Przy obiedzie się zapytało, czy będziemy w nią grać.
Chcę te monetki, to ja ci jeszcze dam.
O, tyle.
A mogę jeszcze jedną na królestwo? Bo ja tam zbudowała królestwo i...
Tyle śmieci nakopaliśmy. Kończymy na dziś.
Więcej nie mam.
Dzięki.
Proszę.
<laughs>